Dzień dobry, Rafał Król, Expeditions.pl. Chciałem dzisiaj opowiedzieć o nowych butach od marki Keen. Nowych butach trekkingowych, nowych butach syntetycznych za kostki. Właściwie można powiedzieć, że no tak, widzieliśmy już buty syntetyczne Keena, one są mniej więcej takie same. Ten jest zupełnie inny. To jest but, który mnie zaskoczył, jak tylko wziąłem go do ręki. Z pozoru on wygląda tak jak wcześniejsze modele Keenów, natomiast Keen NXIS, NXIS jest butem niezwykłym z kilku różnych powodów. Przede wszystkim zobaczcie na podeszwę. To nie jest podeszwa taka jak w bucie trekkingowym. Ona nie ma tutaj wcięcia, nie mamy wyraźnie zaznaczonego obcasa. Ten but ma tą podeszwę półokrągłą do przetaczania się takiego jak przy biegu. Co to daje? To daje krótszy czas styku z podłożem i to sprawia, że w tych butach będzie się łatwiej chodziło szybko. To jest but do trekkingu, ale to jest również but do biegania. Jeżeli szukacie butów takich, w których można pokonywać wiele kilometrów dziennie, kilkadziesiąt nawet, w terenie takim górskim, półgórskim, jeżeli interesują Was biegi przełajowe, to ten NXIS to jest właśnie to. Nie dość, że inny profil podeszwy, czyli taka wygięta łódka do łatwego przetaczania, to jeszcze fantastycznie zrobiona śródpodeszwa. To wszystko, co tutaj widzicie jako jasne szare, to jest śródpodeszwa, która jest bardzo elastyczna i ona bardzo dobrze tłumi drgania. Co jeszcze? Ten but jak na Keeny, jak na buty za kostki jest wyjątkowo lekki. Para w rozmiarze 43, czyli o długości wkładki 28 cm, Waży zaledwie 914 gram, czyli to jest mniej niż pół kilo na but. NXISy są wyposażone w membranę wodoodporną Keen Dry, czyli są w pełni wodoszczelne, są wodoodporne, a wilgoć z nich wychodzi na zewnątrz. Ok. Czy to wszystko? Nie, to jeszcze nie jest wszystko. Inżynierowie musieli zrobić naprawdę dużo rzeczy, żeby w nich ściąć wagę do tych 914 gram na parze. Przede wszystkim, jak wszystkie Keeny, NXIS ma czubek oblany gumą, ale zobaczcie, że tu jest taka szczerba. Tej gumy jest mniej i ona jest mądrze gospodarowana. Między wielkim paluchem a pozostałymi jest takie małe, małe wcięcie. To daje oszczędność kilku gramów. Tej gumy nie jest tak strasznie dużo jak na wcześniejszych modelach, ale jednak idealnie to spełnia swoją funkcję. But jest w całości syntetyczny, wykonany z takiej syntetycznej siatki, z takiej ażurowej siatki z oczkami. Ta siatka mi się bardzo podoba. Ale to nie wszystko, dlatego że w tych miejscach, gdzie by się mogło do tej siatki czepiać błoto, czyli właściwie to wszystko, co stanowi otok buta, tutaj dookoła, z przodu czy z góry, tu jest jeszcze wzmocnione to wszystko takim TPU, czyli termoplastycznym poliuretanem, od którego te błoto i te wszystkie brudne rzeczy będą po prostu się odklejały i spadały. Czy to wszystko? Nie. To jeszcze dalej nie jest wszystko. Wiązanie jest bardzo proste, bo mamy cztery pary przelotek, żadnych metalowych oczek, wszystko dla oszczędzenia wagi. Potem mamy parę takich przelotów przez takie podkówki metalowe i odciąg tyłu, czyli konstrukcję, technologię, którą znamy, Connect Fit. Co to daje ten Connect Fit? Ten Connect Fit stabilizuje nam stopę. Zaczynamy biegać, jak stopa nam się może skręcić na boki, możemy sobie skręcić nogę w kostce. Ten Connect Fit jest dla nas wsparciem. On zapobiega, usztywnia tutaj przed urazem stawu skokowego. Ale te buty mają coś jeszcze. Mają taki fajny patent. Tutaj widać, że jest poduszka z jednej strony. Widać, że jest poduszka z drugiej strony. Te dwie poduszki oraz poduszka z tyłu, którą widać napięcie, Takie żółte. To żółte to się nazywa heel lock, czyli tak naprawdę zamek, który trzyma staw skokowy. Co to daje? Jak włożymy stopę i zawiążemy but, to dzięki temu heel lockowi ten but góra trzyma się dużo lepiej stopy. Łatwiej jest wtedy biegać, nic nam nie wpadnie do środka, żaden kamyk, żaden żwirek, ale również cały but trzyma się dużo lepiej stopy niż inne buty trekkingowe. To właściwie można byłoby powiedzieć, że to nie jest but trekkingowy, tylko Adidas. On właściwie waży tyle co nic, natomiast nadaje się doskonale do biegania, do chodzenia trekkingowego po górach, dla tych wszystkich, którzy wyznają filozofię fast and light, czyli chodzimy szybko, chodzimy z bardzo małymi obciążeniami, ale robimy bardzo duże wysiłki. Czyli jeżeli ktoś wybiera się na jednodniową wycieczkę i chce przejść maksymalnie dużo, to w tych butach naprawdę można to zrobić. Ta siatka plus membrana Keen Dry sprawia, że te buty oddychają dużo lepiej niż inne buty z którymi Keena, z którymi miałem do czynienia. Nie wiem, czy poprawiono parametry membrany Keen Dry, czy też ta siatka tak fajnie oddycha, że jest taki bardzo, bardzo odczuwalny efekt. Co mamy jeszcze? No, znana z Keen wkładka z technologią Luftcell, która oferuje, jest zrobiona z poliuretanu dwóch gęstości, ze wspięciem tutaj, ze wsparciem łuku. Bardzo fajnie to działa. Razem z tą śródpodeszwą elastyczną to jest naprawdę coś wspaniałego. Keen NXIS. Buty do wędrowania, ale też buty do miasta na gorszą pogodę. Ja w nich chodzę zimą po mieście i nie zmieniam tych butów, jak potrzebuję iść na wycieczkę do lasu. Z tym bieżnikiem, z tym profilem one świetnie się trzymają podłoża, nie ślizgają się na błocie, dobrze się trzymają na żwirze, fantastycznie kleją się do mokrych kamieni czy do skały. Ale jest jeszcze coś, co te buty różni od innych butów Keena. Zobaczcie, że ten but nie ma żadnych szwów. To wszystko, cała cholewka jest trójwymiarowo wyplecioną jednolitą strukturą. Nie ma tutaj żadnych szwów, nie ma żadnych cięć. A jeżeli to jest trójwymiarowe i zrobione bez cięć, bez szyć, bez miejsc, gdzie się materiał zakłada na siebie, to sprawia, że ten but jest wyjątkowo lekki, ale jest również wyjątkowo zwarty.
Oprócz tego, że ten Keen jest bardzo lekki, on jest węższy. Dla osób, które mają szerokie stopy, wszystkie Keeny są ok, bo to są szerokie buty na szeroką słowiańską stopę. Ale są tacy, którzy mają stopę węższą i na przykład mówią, nie, Keeny dla nas nie są dobre, bo za bardzo nam lata stopa. My tam potrzebujemy jednak buta takiego węższego. Keen NXIS jest węższy. On jest węższy, wyraźnie mocniej trzyma stopę tutaj w tym miejscu nad palcami. Ja mam różne buty Keena trekkingowe, natomiast ten model jest zachwycający. Oferuje niezwykłą wygodę, fantastyczną amortyzację i jest na tyle lekki, że można w nim pokonywać bardzo duże odległości, a nawet biegać. Jeżeli szukacie jednych butów Keena, wybierzcie te. Są naprawdę niezwykłe. Wystarczy je przymierzyć w sklepie, zrobić w nich kilka kroków i już będziecie czuli to, o czym Wam mówię. To jest but naprawdę niezwykły. Mimo że na pierwszy rzut oka podobny do innych produktów Keena, to jednak przewyższa je znacznie. Jest węższy, lepiej oddycha, ma wspaniałą amortyzację i dużo mniejszą wagę. Myślę, że ten but zrobi w 2022 roku i następnych naprawdę wielką karierę. Serdecznie polecam. Rafał Król.